Hej, hej, dzień dobry, witam się serdecznie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku taki krótki przegląd Zary. Dzisiaj startuje Black Friday, nagrywam to właśnie 27 listopada i od godziny 19 można już sobie zamawiać te produkty, które są objęte promocją minus 40%. Do godziny 18 można sobie szykować już tutaj koszyki, no a te promocje stacjonarne to ruszają jutro, w piątek 28 listopada. Także zdecydowałam się na taki szybki odcinek, żeby może Was zainspirować, żeby właśnie Wam trochę pomóc, co możecie sobie wybrać na tej wyprzedaży. Także pokażę Wam 20 takich moich wyborów ze strony Zary i przy okazji dam Wam parę wskazówek właśnie na co zwracać sobie uwagę, na jakie fasony, jeżeli ta konkretna rzecz nie będzie Wam odpowiadała. Także mam nadzieję, że Wam coś się spodoba, a ja jestem bardzo ciekawa, na co Wy polujecie podczas tego Black Friday. Dajcie znać w komentarzu, czego Wy szukacie. I zacznę sobie od pierwszej rzeczy. Są to takie spodnie jeansowe z kontrastowymi przeszyciami, bardzo modowa propozycja. One mają tutaj też takie, wiecie, taki regulowany ten dół, taki zapinany na guziki. Bardzo modowa opcja. To jest 97% bawełny, 3% elastanu i będą w cenie 83,40. Więc no, na pewno warto sobie na nie zerknąć. To jest wiadomo na taką suchą pogodę, ale też oczywiście spodnie są całoroczne, wykorzystacie je wiosną, też jesienią i też bardzo fajny jest kolor, właśnie taka złamana biel. Ja się wybieram na zakupy stacjonarne, więc myślę, że to już będzie grudniowy odcinek. To na pewno pokażę Wam, co kupiłam, bo też poluję na kilka rzeczy i mam nadzieję, że uda mi się je dostać. Druga rzecz to ten płaszcz z wełny z bufiastymi rękawami. Ja go mierzyłam w którymś z odcinków, na pewno znajdziecie gdzieś, gdzie był tytuł przegląd płaszczy, kurtek, bo no, na ten warto zwrócić uwagę. On w pierwszej cenie był za 499, a teraz będzie za 299,40. I tutaj mamy 50% wełny, w podszewce mamy 100% acetat. No i ten krój jest fantastyczny, te bufiaste rękawy, bardzo modowy, on jest też taki przylegający, też jest wysoka stójka, taki kołnierzyk, no przepiękny jest ten płaszcz, warto się nim zainteresować na pewno. W ogóle też zwracajcie sobie uwagę na takie płaszcze, też ja mierzyłam takie dwurzędowe, czarne, klasyczne, też z takimi bardziej postawionymi ramionami, albo dwurzędowe, bardziej takie eleganckie, tam gdzie jest na przykład 75% wełny, bo one, jak tutaj też sobie robiłam ten przegląd, też one są tam w cenie 750, gdzie tak około właśnie to tak wszystkie te płaszcze takie, które mają to 75% są w tej cenie, to teraz będą za 449, więc też sobie na nie zerknijcie, jeżeli potrzebujecie jakiegoś płaszcza wełnianego. I tutaj spodnie eleganckie w 100% wykonane z wełny w cenie 179,40 już po tej obniżce, w takim ciemnogranatowym kolorze, bardzo klasyczny. I też polecam popatrzeć sobie na takie eleganckie spodnie, czy to na co dzień do pracy, do eleganckich właśnie stylizacji i tych takich świątecznych, tych imprezowych teraz, które będą w grudniu, bo no wykorzystacie na milion po prostu sposobów takie spodnie.
Tutaj jest z tej kolekcji ZW i też sobie zerknijcie na tę kolekcję ZW, bo to są zazwyczaj takie lepsze te fasony, lepsze materiały. Ja mam bardzo dużo rzeczy z tej serii i naprawdę jestem zawsze bardzo zadowolona, więc to też jest godne uwagi. Czy to stacjonarnie, jak będziecie, czy tutaj sobie też możecie później przefiltrować po prostu na stronie. I kolejne spodnie. Wiecie, że ja uwielbiam też takie właśnie te aladynki i ostatnio też kupiłam takie aksamitne, te moje aksamitne czarne, takie też będą na przecenie za 89 zł. A te tutaj też jest to właśnie kolekcja ZW, 137,40. Tutaj mamy 83% wiskozy, czyli takie całoroczne. Tutaj jest przepięknie wystylizowane, tutaj akurat ma modelka czółenka, ale oczywiście to mogą być botki, jakieś kozaki i ja uwielbiam po prostu takie spodnie, mnóstwo możliwości stylizacyjnych, a tutaj też jest taka bardzo modowa opcja właśnie w kratkę. Kurtka puchowa, tu jest wypełnienie naturalne, nie wiem, czy ja ją mierzyłam, ale na pewno widziałam ją w sklepie i świetny taki kolor, ma taki cieplejszy, właśnie brązowy, z 449 na 269, więc no warto sobie zerknąć. I tutaj mamy wypełnienie 60% puch z szarej kaczki i 40% pierze. Więc jeżeli szukacie takiej puchowej, długiej kurtki, no to tutaj jest, no, fantastycznie ona wyglądała. Koszula z popeliny, z kokardą. Bardzo teraz wracają też te baskinki. Będą takie koszule mocno w trendach. Tutaj jest też ta wyższa stójka i ta kokardka, wiązanie u góry. No przepięknie wygląda. I tutaj modelka ma to zestawione z jeansami, tę koszulę i z botkami. Oczywiście no super to wygląda, koszula, jeansy to zawsze się uda, taka stylizacja, ale może też być spódnica, nie bójcie się też łączyć ze spódnicą takich baskinek. Mogą być spodnie eleganckie, mogą być shorty, wysokie kozaki, rajstopy, no biała koszula, to wiecie, zawsze, ja zawsze powtarzam, że warto mieć taką białą koszulę, też taką klasyczną i też taką bardziej modową, no to tutaj właśnie ona będzie w cenie 77,40 i oczywiście 100% bawełna. Jeansy z prostą nogawką w takim ciemnym kolorze, pięknie wyglądają, z tyłu mają taką szlufkę, już po odjęciu tych 40% one będą w cenie 107,40. Wysoki stan, prosta nogawka i tutaj też widzę, no, że ta nogawka jest dosyć długa, więc warto też sobie na nie spojrzeć. Ja jako fanka jeansów o kroju barrel, o kroju balloon, oczywiście nie mogło tutaj w tym moim zestawieniu zabraknąć takich czekoladowych jeansów, one będą w cenie 119,40. Mamy brązowy kolor, ale oczywiście jest mnóstwo do wyborów, po prostu w jasnym kolorze, jasny jeans, ciemny jeans, więc na pewno znajdziecie coś dla siebie, jeżeli lubicie takie fasony. To jest też dobry fason, jeżeli jesteście niższe. Ja mam 164 cm wzrostu, no i z płaskimi butami albo na takim delikatnej podeszwie. Ten fason balloon fit zawsze mi się sprawdza. No i ja też lubię takie szersze nogawki, więc ja bardzo lubię, więc może się jeszcze skuszę na jakieś jeansy teraz.
podczas tych wyprzedaży. I spódnica w cenie 89,40, 100% bawełniana. Słuchajcie, spódnice midi, czy to właśnie wełniane, czy mogą być też takie właśnie bawełniane z plisami, w kratę. Taka spódnica midi to jest super opcja na co dzień. Też widziałyście na pewno, jak ja w postach nawet jest, jak stylizowałam taką szarą spódnicę midi z wysokimi kozakami, z krótką kurtką. I tutaj też, jeżeli macie taką kurtkę skórzaną, ale obojętne może być taki krótki płaszczyk wełniany, świetnie będzie wyglądać. No i tutaj jest taka właśnie w czarnym kolorze klasyczna spódnica midi, więc może Wam się przydać. Jeżeli takiej szukacie, no to daję znać, że jest. I teraz buty na obcasie z odkrytą piętą, czyli te czółenka Kitten Heels. Ja je chyba mierzyłam, też pokazywałam w odcinku, one były bardzo wygodne. Mają 5,5 cm wysokości, w sensie obcas ma taką wysokość. Są w kolorze czarnym, teraz też wraca, wiecie, nie tylko skóra licowa, to oczywiście zawsze jest ok, ale też mocno będzie widoczna taka skóra właśnie z połyskiem. No i tutaj mamy nie dość, że ten połysk, to jeszcze fajną taką strukturę, która, uwierzcie mi, no później te detale robią robotę i w całości stylizacji to jest widoczne, każdy jakby szczegół, ten, wiecie, te struktury. Fajnie jest to sobie pomieszać, no to właśnie tutaj one będą, to jest sztuczna skóra i one będą w cenie 77,40. Kurtka z zamszu naturalnego, też ją pokazywałam, chyba nie mierzyłam, tylko tak na wieszaku. I z tych kurtek skórzanych to chyba tylko ta mi się rzuciła w oczy, że ona wchodzi na tę promocję Black Friday w takim ciemnozielonym kolorze, no oczywiście, nie, że to mój ulubiony kolor. To jest 100% zamsz, 449 zł. I one też, te kurtki są zazwyczaj w cenie albo tam 549, albo 749 i w tym przypadku właśnie to też jest ta cena, no i one są obniżone na 449,40 i ten fason był też bardzo dobry, więc daję znać, że ta właśnie wchodzi na tę promocję. Kolejna rzecz to sztuczne futerko w takie krowie łaty, no bardzo to jest modowa opcja. Oczywiście pełno jest też tych futerek, wiecie, w takim czy beżowe, czy brązowe, nawet w Stradivariusie też już kiedyś pokazywałam. I to futerko będzie w cenie 149,40, więc bardzo dobra cena. No i to też jest wiadomo dla fanek takich krótszych futerek, ale wygląda świetnie i też widziałam na żywo, jest jak najbardziej ok. Tutaj mamy kowbojki, nie wiem jak tutaj to będzie z tą szerokością tej cholewki, czy one będą na, wiecie, na taką szerszą łydkę, bo nie widziałam ich nigdy stacjonarnie, ale tutaj też jest z 499 na 299,40. Przepiękne po prostu i mamy mieszankę tutaj z zamszu, skóry licowej, jest też ten biały haft w takim kolorze, one są burgundowym. Piękne, przepiękne po prostu, także jeżeli szukacie takiego rodzaju obuwia, no to śmiało. Jest tam też bardzo dużo, były takie czarne też z białym haftem, brązowe z białym haftem, więc na spokojnie sobie jak przejrzycie stronę, to znajdziecie na pewno coś, co Wam będzie też odpowiadało. I kolejna rzecz to taka torebka do ręki z metalową rączką. Świetna będzie do stylizacji na okazję, na co dzień wiadomo, w zależności od tego, ile tych rzeczy potrzebujecie, ale też na wakacje z jakąś taką zwiewną, długą sukienką. Ona będzie przepięknie wyglądała, także na pewno wykorzystacie nieraz. W ogóle tutaj też modelka ma świetne to połączenie wzorów i tych i tych struktur. Też widziałam ją na żywo, jest jak najbardziej ok, to jest sztuczna skóra, ale ona ma bardzo fajną taką tę teksturę, że no warto, warto. I tutaj jest cena 89,40. Też pokazywałam tę torebkę w takim odcinku, gdzie pokazywałam Zarę w Krakowie. Ją przymierzałam, tę torebkę, świetna jest. To jest skóra naturalna, już po przecenie 539,40. Bardzo pojemna torba, przepiękny kolor, to jest taki właśnie szaro-beżowy, taki taupe. Do tego taki szerszy pasek, więc jeżeli wolicie na pasku, no to śmiało. Ja wolę takie do ręki i też bardzo fajnie w ręce się układała i w ogóle no, świetna do codziennych stylizacji. Także jest ta i były jeszcze takie, wiecie co, takie mniejsze też, ale takie na przykład brązowe, bardziej też takie na ramię. Kolejna rzecz to takie zestawy naszyjników, czy to też na przykład w Parfois są często takie, wiecie, w stylu boho, fajnie będą wyglądały z kamizelką, też wiadomo, ze swetrami, z koszulami. Połączenie z takimi koszulami ażurowymi albo z takimi falbankami, wiecie, taki już typowy styl boho tych koszul. Do tego dokładamy sobie takie warstwowe naszyjniki z jakimiś takimi ozdóbkami, z tymi charmsami i genialnie to będzie wyglądało. No i właśnie na wyprzedażach warto właśnie sobie spojrzeć na takie dodatki. I tutaj mamy 77,40 za zestaw takich trzech naszyjników. Kozaki, tu akurat są zamszowe, ale jest też spory wybór takich kozaków ze sztucznej skóry. Ze sztucznej skóry były świetne takie z wężowy print. I tutaj te skórzane są w cenie 269,40. W ogóle wszystkie te kozaki, które będą miały marszczenia, czy to botki, czy te wyższe, z wyższą cholewką, genialne, po prostu bardzo w trendach. Ja sama wiecie, że mam, jeżeli oglądałyście też vlogi i widziałyście też post, i widziałyście tego posta, no to ja mam takie oliwkowe kozaki i bardzo dobrze, one są ze sztucznej skóry, ale bardzo dobrze mi się sprawdzają, są bardzo wygodne i tam też jest chyba obcas już 5 centymetrów. Naprawdę tak się cieszę, że je kupiłam i one też, no ja mam 40 cm w łydce, więc na mnie pasują i tutaj widziałam właśnie, że te kozaki, ten sam w ogóle fason jest właśnie z tej wężowej skórki. No ale zamszowe są w takim przepięknym karmelowym, brązowym kolorze. I jeszcze tutaj mamy w bardzo dobrej cenie 69 zł taki golf z wełny. Trochę tutaj jest chyba, będzie taki prześwitujący, trochę cienki, ale to wiadomo też zależy kto co lubi. Mnie się on bardzo podoba, więc mam nadzieję, że uda mi się go też złapać, <laughs> że tak powiem, upolować. I tutaj mamy 33% wełny w cenie 69 zł. Przepiękny ten masełkowy kolor. W cenie 107,40 mamy ten sweter z wełną i alpaką, który też pokazywałam tak na wieszaku, że to jest ok skład. No jak w cenie jest tej 107 zł, to mamy 35% alpaki, 31% wełny. W taki sweterek w odcieniu oliwkowym jest jeszcze drugi kolor, tylko że on już nie jest przeceniony, taki właśnie piaskowy, Jasno-beżowy, ale jeżeli lubicie oliwkowy, no to śmiało. Bardzo, bardzo fajnie się prezentował na żywo. Ostatnia rzecz to taka bluzka z ażurowymi wstawkami i falbankami w cenie 83,40. Tutaj mamy 58% bawełny i 42% wiskozy. Przepięknie wygląda, absolutnie przepięknie, z jeansami, z shortami, eleganckimi spodniami, ale ja tutaj bym bardziej szła w taki, wiecie, taki styl boho, nawet z takimi aladynkami ją wystylizować. To już wiadomo, zależy wszystko od Was, ale sama koszula wygląda przepięknie. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Tutaj taki tylko krótki przegląd z Zary właśnie na szybko, bo dopiero wczoraj wieczorem wrzucili jakby te produkty, które będą, że można było sobie już zrobić, przyszykować ten cały koszyk. Dzisiaj o 19:00 startuję online, jutro stacjonarnie. Mam nadzieję, że uda Wam się kupić to, czego potrzebujecie. Pamiętajcie, żeby przejrzeć sobie szafę i kupować tylko to, czego naprawdę potrzebujecie, żeby nie kupować tylko dlatego, o, bo jest niższa cena, by potem te szafy nie były przeładowane tymi ubraniami, żeby mieć pewność, że wykorzystacie wszystko na wiele sposobów. Także w komentarzu możecie się podzielić tym, czego Wy poszukujecie na Black Friday, a ja bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!